Katarzyna Harbul-Bała, prezeska Fundacji Boskie Karkonoskie. Dzisiaj jest moim gościem. Rozmawiamy o Dniu Kobiet i o tym, co się wokół Dnia Kobiet dzieje.
Dzień dobry, cześć.
Czy my mamy powód do świętowania a propos Dnia Kobiet, czy powinnyśmy raczej wyjść na ulicę, tak jak to się dzieje w Hiszpanii, i krzyczeć, demonstrować, protestować i domagać się więcej?
Powód do świętowania dla kobiet jest zawsze, ale my powinnyśmy świętować i celebrować to, kim jesteśmy, jak jesteśmy ważne dla społeczeństwa, a od społeczeństwa w Dniu Kobiet chyba i od mężczyzn nie tyle oczekiwałybyśmy kwiatów i słodyczy, ale dojścia do stołu, do zauważenia nas, do brania nas pod uwagę w dyskusji, do planowania dla nas działań na poziomie samorządu, województwa, czy nawet poziomie gminnym, takim najniższym, i dania nam równych praw i praw do decydowania o tym, co jest dla nas ważne i to, co my chcemy, a nie narzucania nam jakiegoś sztywnego gorsetu, w który musimy wejść i się dopasować.
Mhm. Wciąż.
Nadal. Nadal niestety, a patrząc na to, co się dzieje w Europie i na świecie, no obawiam się, że może być jakiś taki regres, jeśli chodzi o prawa kobiet i nasz głos słyszalny.
Mhm. Internet jest pełen różnych propozycji dla kobiet na Dzień Kobiet. To są wieczory filmowe, to są warsztaty, badania. To jest też ciekawe, ale no właśnie, ale nie ma jakiegoś badania takiego związanego z pozycją kobiet, z problemami kobiet, z tym, czego kobiety potrzebują, tak? Bo my nie potrzebujemy tylko tego, żeby iść na spa, czy też do kina, ale chyba potrzebujemy trochę więcej. I to jest czas właśnie chyba teraz.
Tego też potrzebujemy. Tego też potrzebujemy. Tego resetu, wiesz, żeby zabrać przyjaciółkę, koleżankę, siostrę i pójść na wino, pójść do kina, czy po prostu pojechać na spa i traktowania nas trochę w ten dzień mniej ulgowo, żebyśmy wyszły ze swojej roli matki, żony, pracodawczyni, czy tam urzędniczki i celebrowały to święto, ale Nam jest potrzebna dyskusja, nam jest potrzebne po prostu otwarcie na to, co mówimy, usłyszenie tego, co mówimy, bo często jest tak, że
I wzięcie tego pod uwagę.
tak, okej, zapraszamy cię do stołu, powiedz, co ci leży na sercu, wysłuchamy, potakniemy, ale nie będziemy nic z tego realizować, nie?
I na serio.
Bo inne priorytety są wtedy. I ciągle <laughs> to jest, mamy XXI wiek i ciągle musimy mówić o tym, że prawa kobiet są ważne, a jakby kobieta nie była człowiekiem, nie? I to jest dramat, to jest dramat. Dramat i mam nadzieję, że te czasy miną jak najszybciej, ale do tego trzeba jakby sprawczości naszej i do tego trzeba takiej naszej solidarności, bo w dalszym ciągu, a pracuję z kobietami już naprawdę kilka lat, największym przyjacielem kobiety jest druga kobieta i największym wrogiem kobiety jest druga kobieta.
<laughs> Właśnie chciałam to dodać, że największym wrogiem też.
I myślę, że jeżeli będziemy wspólnie działać, bo my naprawdę jesteśmy silne razem, bardzo silne razem i bardzo dużo możemy, bo tam, gdzie naprawdę diabeł nie może, to tam dziewczyny ogarniają. Ale jeżeli same sobie będziemy rzucać kłody pod nogi i same sobie będziemy stawiać kuksańce, to nie pójdzie w tą stronę.
Mhm. A jakie są Twoje doświadczenia? Bo pracujesz z kobietami wiele, wiele lat. Tych kobiet jest wokół fundacji coraz więcej. Jakie są dzisiaj problemy kobiet? Bo nie każda chce być, znaczy nie każda chce mieć jakby taki wpływ, powiedzmy, tak jak mówisz, dopuszczenia do stolika. Nie każda tego potrzebuje, ale z czym się mierzycie?
No to wiesz co, musimy to podzielić, myślę, na kilka takich stref, bo tak jak mówisz, jest część kobiet, które chce mieć wpływ na to, co się dzieje, bo słyszy głosy, chce działać, ma moc i chce przejść do przodu i być tą lokomotywą z przyczepionymi wagonikami. Inne chcą spokoju, akceptacji, mówię w takiej strefie życiowej, bo coraz więcej zauważam, że mamy kryzysów psychicznych. W związku z tym, że świat pędzi, w związku z tym, że bardzo dużo oczekiwań my same sobie narzucamy, ale też i społeczeństwo nam narzuca. I też kobiety, <laughs> inne kobiety też nie potrafią odpuścić nam, jakby swoimi kompleksami, swoimi tematami nieprzerobionymi, przerzucają je na nas i w ten sposób my sobie tworzymy różne.
Jak ty możesz tak wyglądać? Co ty ubrałaś na siebie?
To nieważne. A dlaczego twoje dziecko nie je przecieranych i przez ciebie robionych potraw? Dlaczego kupujesz w sklepie? A dlaczego jesteś zmęczona, skoro masz mamę czy niańkę do opieki? No, tych tematów jest naprawdę tak dużo i myślę, że my potrzebujemy takiego wsparcia też psychicznego, odpuszczenia sobie i takiej pracy nad sobą, zrozumienia dla otoczenia. I to jest w tej takiej sferze życiowej. I też w związku z tym, że widzimy coś takiego, postanowiłyśmy dogadać się z szpitalem MSWiA w Jeleniej Górze, który też świadczy pomoc psychologiczną, taką doraźną też. I u nas w fundacji będą wkrótce dyżury psychologiczne, ponieważ często jest tak, że przychodzą do nas dziewczyny na przykład z potrzebą zmiany życiowej ścieżki, zawodowej ścieżki. Zaczyna mówić, co by chciała, z czym się boryka, a potem jest przerwa i są łzy. I chodzi o to, że tak naprawdę musimy siebie odnaleźć, musimy się dowiedzieć, co jest dla nas ważne, a potem dopiero zaczynać się robić takie zawodowe rewolucje, bo nie przepracowujemy pewnych rzeczy, nie przepracowujemy przesuwania swoich granic, potem dochodzimy gdzieś do momentu, w którym już dalej nie możemy i często to się kończy po prostu depresją i niewstaniem z łóżka, albo innymi trudnymi rzeczami, które się dzieją, jakimiś próbami samobójczymi, które też są tematami naprawdę trudnymi. I my musimy się nauczyć odpuszczać, ale przede wszystkim musimy się nauczyć stawiać granice.
Mhm. Czyli sporo jakby do nadrobienia w tej przestrzeni.
Taki emocjonalno-życiowo to jest bardzo, ale to bardzo potrzebne.
Mhm.
Jeżeli ktoś się nie zatrzyma, jeżeli ktoś nie spojrzy na siebie, nie spojrzy do tyłu i nie zacznie sobie zadawać takich głębokich pytań, to ta maszyna, która się nakręca, to koło, w którym my biegamy, zaczynamy przestawać zauważać siebie. I z tego się rodzą bardzo różne problemy. To są potem rozwody, brak komunikacji w rodzinie, problemy z dziećmi, które nie są zauważane. Cały worek się otwiera problemów, a wszystko tak naprawdę zaczyna się w nas.
Mhm. Czyli rzeczywiście może powinnyśmy wyjść na ulicę
Te, które mają potrzebę wyjść na ulicę, myślę, że wyjdą na ulicę, ale myślę, że nie w takim tonie gniewu, frustracji, tylko chęci współpracy, dialogu.
i demonstrować.
I też z drugiej strony nie wiem, na co trafimy, bo jeżeli trafimy z drugiej strony na chęć współpracy, to jest okej, ale jeżeli tak jak teraz patrzysz, co się dzieje w Europie i na świecie, to mam wrażenie, że do stolika nie są dopuszczane empatia, zrozumienie, współpraca, tylko są dopuszczane ilość pieniędzy, gotowość na negocjacje i ustępstwa.
Pieniądze, tak.
I no musimy coś robić, ale przede wszystkim w tych trudnych czasach, które idą, a mam wrażenie, że idą bardzo trudne czasy, patrząc na to, co się dzieje od początku roku, jakie są zawirowania, tym bardziej nie powinniśmy się chować do podziemi. I tym bardziej powinniśmy wystawiać swoje głowy i tym bardziej powinniśmy się chwytać za ręce, jedna drugą.
Mhm.
Z jakimi stereotypami się spotykasz najczęściej w swojej pracy, w swoich działaniach związanych z organizacją różnych wydarzeń kobiecych?
A mówisz w takim kobiecym świecie, tak?
Tak, kobiecym i też w męskim, bo robiąc różne wydarzenia, konferencje, szkolenia, warsztaty dla młodzieży, Akademia Przedsiębiorczości, to jest tak, że ciągle musisz coś udowadniać?
I z tym... Mhm. No to musimy się tutaj podzielić też na tematy. Jeśli chodzi o strefę taką biznesową, to myślę, że często spotykamy się z tym stereotypem, że co ty tam sobie robisz? Bo duża część z nas ma swoje działalności gospodarcze. To są przeróżne działalności gospodarcze, od logistyki przez fryzjerstwo, stylizację paznokci i florystykę, ale potem nieruchomości, handel zagraniczny, tego jest dużo i wciąż jakby pokutuje to, ty sobie to pewnie na waciki zarabiasz.
Nieruchomości. Mhm.
Co ty tam robisz? I generalnie jeśli chodzi o...
I mąż cię utrzymuje.
I mąż cię utrzymuje, co ty tam... Jak ci to wychodzi? Przecież wszystko masz dzięki mężowi tak naprawdę. To jest coś, co się powtarza cały czas. To jest ten stereotyp, z którym nie wiem, czy walczymy. Chyba po prostu musimy, <laughs> uśmiechamy się i robimy swoje.
Uśmiechamy się?
No bo co możesz odpowiedzieć? Tak, moją wartością jest to, że nie wiem, podam mężowi ciepły posiłek i na tym się mam skupiać i tak dalej. I tak. Nie, no robimy świetne rzeczy. Chwalmy się tym przede wszystkim. O, może tak, może receptą jest na to chwalenie się tym, co robimy, ile zyskujemy, ile dajemy światu i jak wiele robimy dla innych osób dzięki tym naszym działaniom, bo naprawdę tych firm, które zakładane są przez kobiety, jest coraz więcej, organizacji pozarządowych zakładanych przez kobiety jest coraz więcej, a wciąż w dalszym ciągu organizacje pozarządowe są traktowane jako taki właśnie petent, który przychodzi po pieniądze, nie?
Po pieniądze. Mhm. I jest upierdliwy często.
Tak, a tutaj nawet jak pojechałam do Warszawy i spotkałam te pozostałe liderki biznesu, to one robią tak niesamowite rzeczy, tak wiele robią dla świata i robią to w tych swoich małych społecznościach. I kiedy wchodzisz na taką salę, w której znajduje się naprawdę tyle liderek z całej Polski, z jednej strony patrzysz i zastanawiasz się, Boże, co ja tu robię? A z drugiej, jak słuchasz tych dziewczyn i słuchasz tych historii, każdą byś po prostu, wiesz, zapraszała do współpracy, bo widzisz pole do współpracy i podziwiasz je. I ich działania onieśmielają, a z drugiej strony czujesz, że jesteś częścią tej społeczności. Ale pytałaś jeszcze o stereotypy.
Jeśli chodzi o tematy takie życiowe, myślę, że ciągle jesteśmy dla siebie niedobre w kwestii właśnie awansu, w kwestii dzieci, wychowania dzieci, podejścia do dzieci, w kwestii wyborów.
Niedobre, czyli skromne?
Mamy działać, ale się nie chwalić.
Wstydliwe?
Mamy mówić głośno, ale nie za głośno. Mamy mówić o swoich poglądach, ale w swoim takim kręgu zainteresowania. Mamy się nie wypowiadać na tematy, na których się nie znamy i nie zaprzątać sobie naszych ślicznych główek tematami, o których nie mamy pojęcia. I to jest coś, co ciągle jeszcze pokutuje w kontaktach, w relacjach, czy z samorządem, czy z biznesem, czy między ludźmi po prostu.
Mhm. Liderka równości, dolnośląska liderka równości. Dowiedziałaś się, za co ta nagroda?
Tak, ta nagroda jest właśnie za działania upodmiotawiające kobiety tutaj w naszym regionie, czyli dawanie im siły do walki o siebie, do walki o swoje marzenia i dawania skrzydeł młodzieży z małych miast. To jest jakby, o, i oczywiście za zdrówko boskie, za te działania prozdrowotne, które robimy. No, bardzo duże, bardzo miłe wyróżnienie i niesamowita, niesamowita impreza i idea. Z jednej strony cudowna, bo jakby uskrzydla i daje naprawdę takiego kopa do działania, jednocześnie też determinując duże zobowiązanie na dalsze lata.
Na przyszłość. Mhm.
Ale z drugiej strony trochę smutna, bo to jest plebiscyt, w którym kobiety muszą doceniać inne kobiety. I ciągle musimy organizować gdzieś plebiscyty, które promują działające kobiety. A znasz jakiś plebiscyt, który promuje działających, aktywnych mężczyzn? No nie, i to jest trochę smutne, że <laughs>
To jest ciekawy, tak, to jest ciekawy wątek, bo jakby ogólnie to tak, w jakichś różnych branżach ogólnie, ale rzeczywiście tych kobiet wciąż jest mało w poszczególnych branżach, nawet w mojej.
Tak, tak.
No ale tak, rzeczywiście, to jest ciekawy wątek, że aż trzeba robić takie rzeczy, żeby ciągle wydobywać tę powagę chyba.
To, co też jest ciekawe, to ten plebiscyt jest właśnie dla kobiet, które działają w swoich małych społecznościach, bo każda z nich to są dziewczyny z całej Polski, które działają naprawdę na terenach wiejsko-miejskich, ale też na terenie dużych aglomeracji. I myślę, że to jest im bardzo potrzebne, bo często one są gdzieś tam niezauważane przez samorząd, przez ludzi, którzy powinni je tak naprawdę zauważyć, z nimi współpracować.
A gdzieś tam są traktowane jako właśnie ten petent. I nagle ktoś z Warszawy, z końca świata, albo z samego centrum świata zauważa te działania i podkreśla je i dba o to, żeby te dziewczyny naprawdę, i my wszystkie się tam czułyśmy jak księżniczki, bardzo zaopiekowane i bardzo ważne.
Z centrum świata.
I dzięki temu, że tam myślę, że w takim towarzystwie się znalazłyśmy, to też sprawiło, że dużo nowych projektów, dużo nowych kontaktów, dużo nowych rzeczy się urodzi. I myślę, że to jest taka jakby drugi filar, druga noga tego konkursu, żebyśmy się zsieciowały. Co ciekawe, po uroczystości, jak już spadła kurtyna, się zamknęła, to podeszła do mnie dziewczyna, która działa w Stowarzyszeniu Kobiet Wsi z Lubelszczyzny. I mówi, musiałam do ciebie podejść i cię wyściskać, bo my was obserwujemy od kilku lat. Jesteście dla nas bardzo dużą inspiracją. I ja tak, a przypomnij mi jeszcze, skąd ty jesteś? Z Lubelszczyzny. I co jest bardzo miłe, że ktoś, kto jest, wydaje ci się po prostu po przekątnej gdzieś na końcu, ty możesz być dla niego inspiracją, ty możesz być po prostu kimś, kto też napędza ich działania. I to jest cudowne, że nawzajem mogłyśmy się ponakręcać, wyściskać, ale przede wszystkim wymienić kontaktami, bo z tego na pewno będzie jakiś hałas.
Wymienić. Mhm. Dzień Kobiet być może to jest też czas, czy ta okolica Dnia Kobiet to jest też czas, żeby poszukać pomocy. Z okazji Dnia Kobiet poszukać pomocy i spróbować rozwiązać swoje problemy, bo mamy problemy różne.
My mamy problem głównie z tym, że nie szukamy pomocy, bo przecież my ze wszystkim sobie doskonale poradzimy. I z jednej strony szukać pomocy, a z drugiej usłyszeć kogoś, kto woła o pomoc, bo często woła bardzo cicho i mówi nam coś, komunikuje nam pomiędzy wierszami, a my wtedy odpowiadamy na przykład idź sobie pobiegaj,
Nie mam czasu.
nie przesadzaj, idź se na spacer, nie wiem, pojedź se do spa. Nie słyszymy, nie zauważamy. I myślę, że my przede wszystkim powinnyśmy umieć komunikować chęć wsparcia, ale też komunikować nasze potrzeby. I to nie na zasadzie przemycę między informacją o tym, co kupić na obiad, a co będziemy robić w sobotę, tylko po prostu mówić, źle się czuję, coś się ze mną dzieje, potrzebuję pomocy i nie wstydzić się, przede wszystkim nie wstydzić się tego, bo my ciągle, ja przynajmniej borykam się z tym problemem, że dziewczyny nie chcą iść na przykład do psychologa czy do psychiatry, bo przecież co inni powiedzą. A co powie moja mama, a co powie moja teściowa, a co powie moja sąsiadka? Przecież to jest wstyd.
Mhm. Jeszcze spotkam kogoś.
A już w ogóle jak tam wejdę, to przecież wszyscy sąsiedzi będą wiedzieli, że skoro wchodzę do tych drzwi, a tam jest poradnia, to przecież wszyscy będą wiedzieć, że ja idę po pomoc. Słuchajcie, absolutnie nie. Proszenie o pomoc nie jest żadnym, absolutnie żadnym wstydem.
I korzystanie z psychologa czy z psychiatry nie jest wstydem, tylko wielkim aktem odwagi i wielkim krokiem do siebie. Bo ja wiem, że bardzo dużo osób boi się pójść na terapię, boi się pójść po pomoc do specjalisty, bo tam trzeba wyciągnąć wszystko, co do tej pory wrzucaliśmy do pawlacza naszej pamięci i nie chcieliśmy tego sprzątać, a to trzeba wszystko wyciągnąć, wszystko poukładać i posprzątać. Ten problem jest trudny, bardzo trudny, ale warto, bo robimy to przede wszystkim dla siebie.
Mhm.
A to od nas zaczyna się wszystko.
Warto iść, szukać pomocy i warto, to jest też czas, kiedy chyba warto zadbać o siebie i zrobić badania.
Zgadza się.
Na przykład.
Absolutnie. My właśnie pewnie tutaj nawiązujesz do tej imprezy Zdrówko Boskie, którą organizujemy z okazji Dnia Kobiet.
Tak.
I na pomysł tej imprezy właśnie wpadłyśmy kiedyś na imprezie, którą organizowałyśmy, gdzie wypisywałyśmy postanowienia noworoczne. I połowa z kobiet, która była na tej imprezie, wpisała zadbać o siebie, chociaż w tym roku. I postanowiłyśmy zrobić po prostu imprezę, jeden dzień, który będzie poświęcony zdrowiu i psychicznemu, i fizycznemu. Ściągnęłyśmy lekarzy, ściągnęłyśmy specjalistów, którzy będą za darmo diagnozować, konsultować, pomagać. A to wszystko po to, żebyśmy my zadbały o siebie, bo my przede wszystkim dbamy o dzieci, dbamy o mężów, partnerów, dbamy o rodziców starzejących się.
Mhm. Z dziećmi chodzimy do lekarza, ale ze sobą.
Tak, biegamy wszędzie, po prostu stawiamy świat na głowie, a ze sobą, jak rozmawiamy o różnych rzeczach, to się okazuje, a kiedy ty ostatnio robiłaś cytologię?
Mhm.
O Jezu, nie pamiętam. A kiedy badałaś piersi? Nie pamiętam. A kiedy badałaś krew? Nie pamiętam. I to są te tematy, słuchaj, naprawdę to są tak podstawowe tematy, że my nie powinniśmy w ogóle mówić o profilaktyce.
Podstawowe tak naprawdę.
To powinno być po prostu jak amen w pacierzu. Może zróbmy takie święto, wstawmy sobie w kalendarz 8 marca na Dzień Kobiet.
Na Dzień Kobiet, tak.
Może akurat teraz to w sobotę wypada, ale właśnie takie badania.
Krew, mocz, <laughs> cytologia.
Zróbmy to sobie dla siebie, bo to jest coś, co nie wiadomo ile nas nie kosztuje, a może nam uratować życie.
Mhm.
Przejrzyjmy sobie zęby, przejrzyjmy sobie całe nasze ciało, zróbmy sobie podstawowe wyniki i nie zapominajmy naprawdę o głowie, bo jak nas boli noga, boli ręka, idziemy do lekarza, ale jak nas boli dusza, to jakby spychamy to na margines, bo to jest najmniej ważne. A tymczasem w dobie tak, chorób psychosomatycznych, które wynikają ze stresu i z nieprzepracowanych tematów,
A tak naprawdę najbardziej.
No, powinnyśmy też dbać o siebie i psychicznie.
Mhm. Czyli co, 16
16 marca zapraszamy wszystkie kobiety w niedzielę.
w niedzielę
Zrobiliśmy to specjalnie po Dniu Kobiet, ze względu na to, że w Dzień Kobiet tyle jest eventów, że jest trudno już naprawdę wstrzelić się w jakiś i dobrać sobie, bo jest tak tyle atrakcyjnych.
pomiędzy spa, warsztaty a kino.
Ale zrobiłyśmy to w niedzielę, żeby to był taki dzień, w którym między obiadem albo po obiedzie, żeby przyjść do Jawora, do Centrum Młodzieży i tam skonsultować, wybrać się, spędzić dzień dla siebie, bo wspólnie z Przychodnią Zdrowia w Jaworze i z miastem Jawor robimy imprezę, którą Jawor jeszcze nie widział, i w jeden dzień, przez cały dzień ściągamy specjalistów z medycyny okołoonkologicznej, ale przede wszystkim też fizjoterapeutów, osteopatów, psychologów, będzie mammobus, będzie cytobus, będzie osteobus, będą możliwości konsultacji, będzie rozmowa z Joanną Keszką, trenerką relacji intymnych, też o ważnym temacie naszej seksualności i akceptacji swojego ciała. Będzie też koncert relaksacyjny. No słuchajcie, to jest taki prezent na Dzień Kobiet, najlepszy, bo po prostu zadba, tak, od kobiet dla kobiet.
Mhm. Od kobiet dla kobiet. No dobrze, to zapraszamy 16 marca.
16 od 12 do 18, szczegóły na naszej stronie.
Wszystko za darmo.
Tak, wszystko za darmo.
Na koniec jeszcze chciałam zapytać Cię o końcówki żeńskie. Jak Ty się na to zapatrujesz? To jest nam potrzebne? Bardzo jest to nam potrzebne?
Ja jestem prezeską.
Jesteś prezeską, tak.
Ty jesteś dziennikarką.
Tak jest. I tak było od wielu, wielu lat, ale pojawiają się różne takie potworki.
Ale że co, że trudno wymówić socjolożka? Że trudno wymówić chirurżka?
Nie. No bardziej. <laughs>
Pewnie, że trudno, ale można. Słuchaj, no jak kto woli. Jest grono kobiet, które jeszcze w dalszym ciągu nie stosuje feminatyw, a jest grono kobiet, które od czego zaczyna przedstawianie się. I wydaje mi się, nie chcę nikomu narzucać, ale jak będziemy jakby naciskały i podkreślały to, że jesteśmy chirurżkami, redaktorkami, dziennikarkami, kosmetyczkami, staram się znaleźć jakiś taki właśnie zawód naukowczyniami, profesorkami, to będziemy też...
Mhm. No mamy operatora kamery. Operatorka kamery?
Dlaczego nie?
No nie wiem.
Dlaczego nie? Zwróć uwagę, że nawet w pisowni w telefonach w ogóle język jest nastawiony na męską odmianę.
Właściwie wiele rzeczy, wiele badań w ogóle, co jest ciekawe, robionych na próbach różnych, jest dostosowanych do mężczyzn i wyniki badań też się różnią w stosunku do kobiet. Jest w większości badań grupa badawcza jest robiona na przykład na znacznej grupie mężczyzn, co na przykład przy wynikach medycznych czy jakichś innych są też rozbieżne. Język jest przystosowany do mężczyzn. No, musimy trochę zacząć wprowadzać tego damskiego pierwiastka, stosując tak feminatywy.
Trochę zagrabiać sobie.
Przecież jaki to jest problem wymówić chirurżka? Nie śmiejmy się z tego.
Nie, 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 nie.
Podkreślajmy, że to jest tak ważne.
Ten przykład akurat nie jest chyba zły. Co byś chciała powiedzieć kobietom tutaj z naszego regionu, z małych miast, z okazji Dnia Kobiet? Chciałabyś?
Żeby dbało o siebie. Żeby dbało o siebie zarówno psychicznie, jak i fizycznie, żeby miało odwagę do zmian, żeby się nie bały tego, co ludzie powiedzą, żeby naprawdę wyszły z tego gorsetu takich społecznych oczekiwań, mimo że jest im niewygodnie, to żeby wychodziły, żeby naprawdę miały odwagę, bo dziewczyny tak naprawdę bardzo dużo rzeczy jest w naszych głowach. I jeżeli nasze dziewczyny, które z nami obcują i są z nami gdzieś tam, robią zmiany na wsiach, na polskich wsiach, gdzie pewne rzeczy w ogóle nigdy się nie wydarzały, a one to robią małymi kroczkami, to tymi małymi kroczkami naprawdę możemy zmienić ten świat i wspierajmy się. Nie podkładajmy sobie nogi, nie podkładajmy sobie innych zwierząt, tylko dlatego, dla takiej satysfakcji, bo nas wyróżnia empatia, wrażliwość, czułość. Stosujmy ją zarówno do siebie, jak i do innych, bo to jest nasz wyróżnik i nie wstydźmy się tego. A my razem, dziewczyny, to my nie tylko góry przeniesiemy.
Mhm. Fundacja Boskie Karkonoskie.
Dziękuję bardzo.
Szukajcie na social mediach, strona internetowa, tam wszelkie informacje. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. I wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy.